Obejrzałem coś dobrego. <laughs> Jak się w ogóle cieszę. Jestem innym człowiekiem dzisiaj. Nawet, nawet wory pod oczami mam mniejsze. Widzicie to? Widzicie to, k***a? Pierwszy raz, pierwszy raz od trzech miesięcy postanowiłem, że dobra, wystarczy gówno, więc obejrzę coś dobrego. Obejrzę coś, co może być dobre. I obejrzałem. Flow w reżyserii Ginta Zilta Bombol... Bom, Tutaj, tutaj jest na ekranie jakby co. To łotewska animacja, która całkiem niedawno wygrała Oscara. I ja zwykle jakoś się tam specjalnie Oscarami nie sugeruję. Ale zasugerowałem się tym, że y, są koty w tej animacji. I że parę osób mi ją polecało. Więc stwierdziłem, dobra, dobra, raz, raz w tym roku sobie pozwolę, zobaczmy. Ten film trochę zmienił chemię mojego mózgu i zaraz wam powiem dlaczego. Ale przede wszystkim był takim oddechem świeżego powietrza, jaki wziąłem podczas przepychania się w tym gównie, przedzierania się maczetą po prostu. Mogę z całym serduszkiem, z całą moją, po prostu ze wszystkim, co mam w środeczku jeszcze, co jeszcze ze mną zostało. Mogę polecić każdemu tą animację. Iść teraz do kina, jeżeli grają, bo niektóre kina teraz grają znowu ten film, bo wygrał Oscara. A jeżeli nie, no to po prostu, nie wiem, znajdźcie sposób, żeby to obejrzeć, bo warto, naprawdę warto. Ale dlaczego warto?
Dlaczego?
Czy, czym w ogóle jest ten film? Flow opowiada historię grupki zwierząt, konkretniej kota, psa, kapibary, lemura i... jak się nazywają te ptaki? Sekretarze, dobra, jaka dziwna nazwa. Podróżują łodzią przez świeżo zalaną powierzchnię ziemi i próbują przeżyć ten kataklizm, który się wydarzył. To jest takie bardzo, bardzo płytkie wejście w ten film, bo ten film jest, jest spory. W sensie nie jest długi, ale jest w nim dużo rzeczy i, i oglądałem to z kimś, oglądałem to z drugą osobą i mam wrażenie, że trochę inaczej oboje odebraliśmy ten film. W sensie na czym innym się skupiliśmy. Bo w czasie, gdy mój współoglądający powiedział mi, że jest to film o relacjach, o przyjaźni, trochę o found family, ja mam wrażenie, bardziej zwróciłem uwagę na, na aspekt przezwyciężania własnych trudności, rozwoju tych postaci, które są zwierzętami, więc nie mówią, ale czują. Ale zacznijmy od początku, zacznijmy od, od technikaliów, zacznijmy od kreski i od animacji. I tu jest coś ciekawego do powiedzenia, bo cały czas, gdy oglądałem Flow, miałem wrażenie, jakbym oglądał bardzo, bardzo długą cutscenkę w gierce. Praca kamery, która często na przykład wlatywała za jakąś postać i tak jak w gierce macie perspektywę z trzeciej osoby, tak tutaj też coś takiego się działo, a czasami nawet zamraża trochę tą kamerę. Nie wiem, na ile to był zabieg taki Wiecie, na ile to było świadome, ale było, ta, taki vibe dostawałem, nie? Nie, nie, może tylko ja, może p***e głupoty w tym momencie. I cała ta animacja, wszystkie te modele są zrobione w Blenderze, czyli w darmowym programie. Każdy z nas sobie może wejść na Steamka albo na stronę Blendera, ściągnąć to i zrobić coś takiego. Teoretycznie. No bo, no bo praktycznie to raczej nie. Z tego powodu też budżet nie był duży, jak na produkcje, które wygrywają Oscara, bo wynosiła tylko jakieś niecałe cztery miliony euro. Inside Out dwa to było chyba dwieście milionów dolarów, czy coś w tym stylu. Więc jakby tutaj, no jest różnica, nie? I czasami to widać, czasami nie, bo z jednej strony jest trochę tej pikselozy, która może kogoś wkurzyć, mnie osobiście nie. I to jest kolejna rzecz, która mi przypominała trochę taką grę wideo, taką, ze, taką gierkę komputerową ze starszych czasów trochę, bo było trochę tej pikselozy, ale jednocześnie ta, ten film wygląda trochę, jakby był namalowany, w sensie nie w takim stylu jak Chłopi, ale ta pikseloza połączona z trochę takim malowniczym stylem powoduje, że, że to wszystko gra, to wszystko działa moim zdaniem. I film jest przeładny. Może nie tyle te modele, bo modele po prostu są, ale widoki, które się przed nami pościerają, to co widzimy, to jest coś, na co fajnie się patrzy. I naprawdę ten film lubi grać swoimi widokami, lubi grać ciszą i lubi grać eksploracją niejako, co znowu przywodzi mi na myśl gierkę komputerową. Czy ja jestem pierdolnięty? Być może. Trochę chcę też powiedzieć o muzyce pochwalnego. Jak omawiałem Kapitana Amerykę nowego, to tam narzekałem na muzykę, która wtapiała się w tło aż za bardzo. Chodzi mi o to, że była tak w tle, że ani jej nie zapamiętałem, ani jakoś nawet nie zaakceptowałem do końca, że jest. Tutaj było podobnie, ale w tym dobrym stylu. Muzyka nie wytrącała z żadnej sceny. Współgrała z nią idealnie, a jednocześnie jest na tyle pomysłowa, na tyle nostalgiczna i po prostu dobra, że chcę posłuchać jej oddzielnie, jakby poza oglądaniem filmu. Więc jednocześnie nie wytrącała z tych scen i, i pomagała się w nie czuć, czyli była w tle, ale przy tym dawała się zapamiętać. Ale to, co jest najważniejsze, i tutaj od razu ostrzegam, że będą lekkie spoilery, głównie odnośnie tego, jakie tematy ten film moim zdaniem porusza, czy jak myślę, że, jakie myślę, że może poruszać. Czujcie się ostrzeżeni. Bo Flow jest o wielu rzeczach i taką najbardziej podstawową mam wrażenie, że jest to po prostu historia found family. Jest to historia o przyjaźni, o stopniowym budowaniu relacji i o budowaniu jej w obliczu kataklizmu. To, jak stopniowo trzeba budować swoje zaufanie, ale jednocześnie jest to w sumie jedyny sposób, żeby przetrwać. Po drugie, Flow jest o strachu. Główny bohater, ten kot, bo z jego perspektywy dzieje się praktycznie cała fabuła. Boi się wody, no bo jest kotem. I wiecie, jak boimy się wody, a jednocześnie dochodzi do wielkiego zalania całego świata wodą, no to nie jest to najlepsza sytuacja, w jakiej możemy się znaleźć. I o ile początkowo ten kot próbuje jakoś kurwa przetrwać, nie? Jakoś się... Ale jednocześnie jest bardzo przerażony jakimkolwiek kontaktem z tą wodą, tak z czasem się uczy. I z czasem ten strach przełamuje, w niemałej części dzięki swoim towarzyszom, którzy go uczą ten strach przełamać. I też jest trochę właśnie o tym ten film. Trochę jest o tym, żeby, o ironio, płynąć w swoim życiu. Jedynym sposobem, żeby przetrwać realnie i żeby z życia coś wyciągnąć, to jest przełamać ten strach. A jedyny sposób, żeby go przełamać, to gdy nie jesteśmy w nim sami. Tutaj bardzo dużo rzeczy się spina razem w taką całościową historię, którą każdy może odebrać trochę inaczej. Ja też widziałem osobiście trochę, może nie takiego komentarza, ale takiego lekkiego grożenia paluszkiem, takiego przedstawienia nam perspektywy globalnego ocieplenia. Ale nie zrozumcie mnie źle, to nie jest film o globalnym ociepleniu. Raczej. W sensie nie jest to główny temat tego filmu, mam wrażenie. Ale globalne ocieplenie, jeżeli faktycznie było to w zamyśle twórcy, co chyba nie ma większego znaczenia, w sensie koncept śmierci autora, ktoś to zna, nie? <laughs> Jest tutaj przedstawiony jako, jako przestroga, ale nie jest to film moralizujący. Przynajmniej nie w swoim takim zarzewiu. To jest film, który uczy, ale nie moralizuje. I to jest dosyć subtelna różnica. Z kolejnej strony, kto chce, może znaleźć w tym filmie jakiś taki vibe, namiastkę jakichś tematów religijnych, tematów spirytualistycznych, duchowych. Zwłaszcza pod koniec tego filmu, gdzie jakby zaciera się granica między realizmem a fantastyką. Ale też, to też jest kolejna rzecz, którą ten film dobrze gra, bo jednocześnie dużo rzeczy, które się tam dzieją, są w miarę realistyczne, zwłaszcza zachowanie bohaterów, które zachowują się zwierzęco dosyć, przynajmniej w większości sytuacji. Miesza to z, zwłaszcza pod koniec, z fantastyką i takim, do, takim dosyć mistycznym podejściem do opowiadania historii, a jednocześnie widoki, które widzimy, które są nam pokazywane, dają trochę vibe postapokaliptycznego świata, ale nie postapokaliptycznego w wersji falloutowej na przykład, tylko postapokaliptycznego w wersji wszyscy zniknęli, ale świat pozostał. Trochę ten film mówi nam, że planeta sobie poradzi, że zwierzęta sobie poradzą, ale my nie. <laughs> To jest film, który pokazuje nam pewną perspektywę, pokazuje nam, co może się wydarzyć i pokazuje nam, że my sobie z tym nie poradzimy. Po prostu. Ale nie próbuje nam wmówić, co mamy robić. Przez co jest dużo bardziej subtelny niż po prostu okładanie po łbie jako, jakimś pomysłem, jakąś ideą. Chciałbym wrócić jeszcze do tego, jak te zwierzęta się zachowują, bo o ile W wielu miejscach stawiamy w tym filmie na, na, na trochę taki realizm zachowań tych zwierząt, w sensie to nie są antropomorficzne zwierzęta, widzę was furasy, to nie są e, zwierzęta, które mówią, to nie są zwierzęta, którym nadane jest jakoś bardzo dużo ludzkich cech. Cały ten film nie ma dialogów realnie, no nie ma żadnego dialogu, co jest moim zdaniem po prostu cudownym rozwiązaniem. Nie da się napisać chuj dialogów, jeżeli nie napiszemy dialogu. I chciałbym, żeby więcej twórców jakby wpadło na ten pomysł. <laughs> Ale to nie znaczy, że te zwierzęta całkowicie zachowują się tak, jak zachowywałyby się zwierzęta. Bo one są takim katalizatorem do pokazania nam może jakichś przywar ludzkich, jakichś ludzkich cech. Bardziej dostosowujemy te cechy do zwierząt, niż te zwierzęta dostosowujemy do cech. Nie wiem, czy wie, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. I tak oto lemur jest bardzo materialistyczny i zbiera wszystko, co się da. I syczy na wszystkich, którzy śmią podejść trochę bliżej. Tak pies jest dla nas trochę taką przestrogą przed tym, jakich znajomych czy przyjaciół sobie dobierać. I które relacje faktycznie są szczere, a które nie. I na jakim fundamencie powinniśmy budować te relacje. Historia kota, tak jak powiedziałem wcześniej, opiera się na przełamywaniu strachu i takiej walce wewnętrznej. A historia tego ptaka, no ona jest najciekawsza. I tutaj nie powiem nic, bo wolałbym, żeby każdy sobie trochę inaczej odebrał, o co z tym ptakiem chodzi, bo on jest moim zdaniem najciekawszy z tej całej piątki. A kapibara? Kapibara jest po prostu zajebista. Dużo śpi, dużo wpierdala, ale jest mega chillowa, tak jak kapibara. I ja mam wniosek. Mam propozycję. Po prostu wprowadzajmy kapibary do każdego filmu from now on. One zasługują, żeby tam być. One zasługują, żeby je uwielbiać. Czemu nie? Flow jest też trochę o balansie, o takiej niejednoznaczności moralnej. Chodzi mi tutaj o sytuację z wielorybem. Nie chcę mówić za dużo, bo to są, to jest dosyć duży spoiler. Ale powiedzmy tylko tak, że to, co dla niektórych jest kataklizmem, dla innych jest nowym początkiem. O, i, i z tym jakby ten wątek chciałbym zostawić tutaj. Flow jest filmem o bardzo dużej ilości warstw i z przyjemnością po obejrzeniu go zacząłem grzebać w internecie, próbując go obrać jak cebulę i dojść jak najgłębiej się da. Jednocześnie jest to film dla dzieci. Jest to film, który dzieci mogą obejrzeć yy, z czystym sumieniem. Tutaj się nic nie dzieje takiego strasznego i uważam, że to jest świetna animacja, żeby pokazać ją dzieciom, bo te postacie, mimo że nie mają żadnych dialogów, są napisane świetnie i bardzo szybko zaczynasz z nimi sympatyzować, a to, że są zwierzętami, te też pomaga, nie? Ogólnie uważam, że Flow jest filmem dla każdego. Jest dla dzieci, jest dla młodzieży, jest dla dorosłych, jest dla osób starszych. Uważam, że każdy mógłby coś z tego filmu dla siebie wyciągnąć. Czuję się jak nowy człowiek po obejrzeniu tego.
Dostałem taki reset po tym. Taki reset po tej animacji. Znowu czuję, że żyję. To naprawdę był dobry pomysł, żeby to obejrzeć. Dziękuję wszystkim osobom, które mi to poleciły. <laughs> Flow jest takim filmem, w który trzeba się trochę wczuć. To jest film, który, do którego trzeba przysiąść i się na niego po prostu otworzyć. Pozwolić mu zagrać tak, jak chce zagrać. I wtedy jesteście w stanie wyciągnąć z niego po prostu maksimum rozrywki, wzruszenia, radości, czegokolwiek, co szukacie. Ale co jeszcze lepsze, ten film ma w sobie trochę komedii. I to nie są głupawe gagi. Nie, humor w tym filmie w całości opiera się na zwierzętach, które w nim występują. I na interakcjach między tymi zwierzętami, na tym, jak one wspólnie ze sobą próbują żyć i jakie wynikają z tego problemy, ale też zabawne sytuacje. To jest ten typ śmiechu, który będziecie mieli, gdy zobaczycie waszego kota, który, nie wiem, spierdala się z jakiegoś fotela czy coś, czy robi jakieś głupie dźwięki. To jest ten typ humoru. Bardzo naturalny humor dla sytuacji, w której się znajdujemy, dla, dla postaci, które oglądamy na tym ekranie. Nie jest w żaden sposób wymuszony, jest cudowny. <laughs> Ale mi się dobrze gadało, ja pierdolę. <laughs> Ja jestem Nikodem, ale możecie mówić mi też Lancer i... Co jest, kurwa, już ja sam w domu jestem. Tak?
Pora wracać.
Nie, nie, nie. Nie.
Misfit samo się nie nagra.
Nie, proszę. Proszę, nie.
Będziesz to nagrywał, czy kurwa tego chcesz, czy nie? Idziesz z nami teraz!
Nie, kurwa, odmawiam. Nie, nie wracam tam. Nie, wr- nie!